W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o Mariannie Schreiber, która rzuca kwiatami i wychodzi ze studiu kanału Zero, robi wszystko, aby było o niej głośno, paradując w Sejmie z odsłoniętym dekoltem. Powrót Boxdela do Fame MMA, czy wszystko idzie zgodnie z planem?
Oczywiście, że tak.
AJemge i jego kontrowersyjne streamy. Członkowie Gen Z odwiedzający kasyna pod wpływem różnych substancji. Rozpocznijmy od tematu Marianny Schreiber, która w ostatnim czasie robi wszystko, aby było o niej głośno. Zaczęło się od paradowania w Sejmie, w którym jej dress code był dość kontrowersyjny. Obcisła sukienka z głębokim dekoltem i kozaki na obcasie. Jak twierdzi, nie jest dziennikarką, ale pojawiła się tam, bo jako obywatelka ma prawo przeprowadzać wywiady z posłami i posłankami, ponieważ żyjemy w wolnym kraju. Kilka dni później Marianna wystąpiła w programie Zero Absolutne na kanale Zero, prowadzonym przez Tedego i Wuwunia, jednak nie spędziła tam dużo czasu. Jak się okazało, przyjęła zaproszenie tylko po to, by powiedzieć przed kamerami, co myśli o Krzysztofie Stanowskim, jego działalności i jego pracownikach, po czym rzuciła kwiaty, które dostała od Wuwunia i wyszła.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, witam serdecznie. Wielokrotnie zastanawiałam się, co mi przyszło do głowy, żeby tutaj przyjść. Bo przecież praktycznie co tydzień byłam tutaj obrażana, wyśmiewana, poniżana i wyzywana. Czy ktoś normalny przyszedłby po czymś takim do takiego programu? No nie. Ale pomyślałam sobie, że przecież to jest jedyna okazja do tego, żeby wam, odbiorcom, uświadomić, z kim macie do czynienia, kiedy oglądacie ten program. I teraz zobaczcie, tutaj po tej stronie macie podstarzałego satyra, niespełnionego rapera, narkomana, który, uwaga, wystąpił w teledysku ze Słowikiem, szefem polskiej mafii. Tutaj macie osobę, która wybiła się w internecie, czyli spopularyzowała na niepełnosprawnych, jak to było? Bonus BGC, Tiger Bonzo, czy jak mu tam inaczej. Czy to są, panie Stanowski, te standardy? Wiecie, kogo oni chcieli dzisiaj zaprosić? Niejakiego Adama, który zasłynął w internecie z tego, pod pseudonimem Fala Hejtu na Platformie X, że bił swoją dziewczynę na live'ie. Takie to są standardy. Czyli panie Krzysztofie Stanowski, jest pan kandydatem na prezydenta RP Rzeczpospolitej Polskiej. I nie potrafi pan rozliczyć własnych pracowników. Zatrudnia pan tutaj niejakiego człowieka Wargę, który prowadził program tak zwany z dupy, który nie jakiś czas temu 12-letnie dziewczynki, nie wiem, czy one były po komunii nawet, czy nie, pytał o to, czy lubią seks analny w sposób wulgarny. To są pana standardy i te osoby mają śmiałość w ogóle krytykować kogokolwiek. Myślicie, że wy się z kogokolwiek śmiejecie? Wy tutaj uprawiacie hejt. Zobaczcie, kiedy będzie informacja, że ktoś przez was próbował popełnić samobójstwo albo ktoś przez was cokolwiek sobie zrobił. To są właśnie te standardy tego programu. Jak pan, panie Stanowski, chce rozliczać polityków? Jak pan nie potrafi rozliczyć własnych pracowników? I szczerze, minister Kotula myśli, że jest magistrem, a wy myślicie, że naprawdę jesteście fajni, macie cokolwiek fajnego do powiedzenia. I powiem szczerze, ostatnią rzecz, z szacunku do siebie muszę opuścić ten program i bardzo was proszę, żebyście zostawili mnie w spokoju, dali mi święty spokój, będę się za was po prostu modlić. Szczęść Boże, a wy z szacunku do siebie przestańcie oglądać tych idiotów. Dziękuję.
Ale pani Marianno, proszę z nami zostać. No, naprawdę, prosimy, żeby pani została.
Do widzenia.
Jeszcze merci.
Na swoim Instagramie opublikowała fragment swojej wypowiedzi, co przyniosło oczekiwane efekty. Znów zrobiło się o niej głośno. Komentarze internautów były jednak w większości negatywne, a wielu sugerowało, że powinna udać się ona na konsultację psychiatryczną. Niestety w tej sytuacji można tylko współczuć jej córce, która zapewne będzie musiała zmierzyć się z falą hejtu przez działania swojej mamy. Przechodząc do kolejnego tematu, ostatnimi czasy zrobiło się głośno na temat konfliktu Denisa Załęckiego z Boxdelem, w którym pokłócili się oni o ex-dziewczynę Michała. Internauci stanęli po stronie Boxdela, twierdząc, że Denis po raz kolejny pokazał, jaki to jest charakterny i zasadny, wypisując do byłej dziewczyny swojego przyjaciela, z którym klepał się po plecach na live'ach aferek.
Spać, laleczko. Na 12 trening, więc 10:30 muszę wstać. Śpij dobrze. O, czyli coś w parterze potrafisz. Fajnie, nie pomyślałbym. A mogę mieć pytanie? Właśnie je zadałeś. Chlip, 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 chlip. To straciłem pytanie.
Denis Załęcki, dobry zawodnik? Czekaj chwilę.
Słaby grubas, grubas słaby.
Gruba.
W ostatnim programie Fame MMA doszło do konfrontacji poprzez rozmowę telefoniczną Denisa wraz z Boxdelem. Jak twierdzą widzowie, federacja powoli zaczyna wdrażać Michała z powrotem do brania udziału w programach. Internauci przewidują, że zaczęło się to od telefonu, po czym Fame zorganizuje konfrontację na żywo na jednym z przyszłych programów, a na koniec wróci on do pełnienia funkcji aktywnego włodarza i zacznie brać udział podczas konferencji, jak i programów. W sieci pojawił się też filmik, jak Artur Binkowski, który będzie się bił na gali Fame MMA w lutym, bierze udział w odcinku Bandy, mówiąc, że nie wie, o co chodzi, zaprosili go, aby gotował jajecznicę. W tle widać banery bandy, co zwiastuje powrót programu Michała, jak i wiąże się to z podejrzeniami internautów, gdyż zawodnicy biorący udział w przyszłej gali Fame MMA są gośćmi programu Boxdela. Teraz przejdziemy do streamera AJemge, który zyskał popularność w internecie po tym, gdy został znokautowany we własnym domu przez jednego z dwóch rozwścieczonych mężczyzn, którzy pojawili się w jego mieszkaniu zwabieni fałszywym ogłoszeniem o darmowym telewizorze. Po wyjaśnieniu, że ogłoszenie było żartem, jeden z intruzów zażądał zwrotu kosztów za paliwo. Gdy AJemge odmówił w dość stanowczy sposób wraz z wyzwiskami, napastnik znokautował streamera. Od tamtej pory jego content głównie opiera się na tym, że widzowie zamawiają mu do domu tzw. Tinderówki, czyli dziewczyny z Tindera, które szukają wrażeń, oraz mężczyzn orientacji homoseksualnej, z których robi sobie żarty. Często całuje się z większością zaproszonych kobiet, nie zważając na to, czy dziewczyny mają 18 lat, czy w niektórych przypadkach są w wieku jego mamy. W listopadzie zeszłego roku na jednym z jego streamów doszło do sytuacji, w której zaproszona przez niego dziewczyna spożywała alkohol i zachowywała się w sposób budzący niepokój. W pewnym momencie do mieszkania streamera przybyli rodzice dziewczyny wraz z policją, co zostało uwiecznione na transmisji. Streamer został zbanowany z platformy Twitch za prezentowanie nieodpowiednich treści, w tym za zbyt intymne zachowania podczas transmisji.
Robić z siebie przestępcę.
Gdzie tu jest łazienka?
Tam jest łazienka. I tam nie ma kamer ani nic, możecie sobie siedzieć. Ja jestem cały czas na kamerze, wszystko jest na kamerze. No mówię, nie wiem, tam jest nagranie 10-godzinne. Mi się wydaje, że wypija 4 szklanki takie do połowy Jagera. 4 chyba? Albo 3? Ja nie pamiętam. Myślę, że 3, bo tu czwarta leży cały czas.
W październiku został zbanowany na platformie Kick, po tym jak podczas live'a słychać było intymne chwile z jedną z tinderówek. Mimo włączania kamery, dźwięk pozostał aktywny, co doprowadziło do naruszeń zasad platformy. Ban na Kicku jednak niczego go nie nauczył, ponieważ w ostatnich dniach znów postanowił zabawić się z jedną z dziewczyn, która odwiedziła jego mieszkanie. Tym razem jednak nie wyłączył kamer, podczas gdy ta stękała, kiedy on zabawiał się z nią swoimi rękoma. Opinie w internecie na jego temat są podzielone. Część oglądających twierdzi, że ośmiesza osoby, które pojawiają się na jego transmisjach, co może doprowadzić do wylania się fali hejtu na jego gości. Druga połowa lecz twierdzi, że jest młody, bawi się życiem, a dziewczyny są uprzedzane, że biorą udział w transmisji na żywo, więc wiedzą, na co się piszą i w większości przypadków same się na to godzą, aby uzyskać rozgłos. Przechodząc już do ostatniego tematu, omówimy sprawę poruszoną przez Natana Marconia na jednym z pokoi głosowych Boxdela na platformie X. Natan opowiadał o sytuacjach, w których wielokrotnie widział znanych twórców internetowych w kasynach, nawet kanałów Family Friendly. Na koniec dodał, że byli to członkowie Gen Z po dużej ilości różnych substancji, którym sława uderzyła do głowy, ponieważ stali się popularni zbyt szybko. Słowa Marconia potwierdził Boxdel, twierdząc, że jest to prawda i członkowie kanału Gen Z poza kamerami nie są wcale tacy grzeczni, na jakich wyglądają.
Ja wam powiem, ja na przykład raz spotkałem, to nie było jakoś bardzo dawno temu, z pół roku temu chyba, spotkałem, jak oni mają, kurwa, ci Gen Z? Czegoś tak?
Twór Freeza, tak?
To są, kurwa, chyba jakoś tak, no, to ja tam z pięciu z nich spotkałem, ale oni w ogóle to, kurwa, ci z Gen Z to mi się wydaje, że znaczy nie wiem, tam było chyba kilka edycji tych Gen Z, ale ta chyba.
Niektóre dżęziaki to większa patola, stary, niż fighterzy.
Ta, niż połowa friku.
Ja dole, słuchajcie, ta.
Ale co w tym dziwnego?
Ja pamiętam, że jak ja jeszcze sobie popijałem alkohol kiedyś, to było tak z rok temu jakoś, to byłem na jakiejś imprezce, takiej dziwnej jakiejś imprezce i spotkałem tam chyba, kurwa, no nie wiem, z połowę tych dżęziaków tak panem jakimś kurwa dronem czy czymś i powykręcanych. Mi się wydaje, że oni tak z dupy dostali tą sławę, te pieniądze, chociaż pieniędzy dużych tam nie dostają i po prostu im odpierdala, bo nie wiedzą, co z tym robić i myślą, że są królami życia, bo imponują tam dzieciakom, nie? Ich oglądają. Strasznie odpierdala takim ludziom, zauważyłem. A to jest też trochę kurwa przykre, bo w sensie niech każdy sobie robi co chce, ale oni sobie tak życie je. Bo to wiecznie kurwa w Gen Z nie będą ekipie, a mogą się przespać po tym, jak jakiś taki kurwa mikser na przykład, który miał wszystko i potem no skończył bez niczego.
XD. Sorry panowie, że się też
Nie powiedzieli dokładnie, o których członków Gen Z chodzi, lecz podkreślili, że Gen Z nie składa się tylko z osób z pierwszego sezonu Twoje 5 minut, więc drogą dedukcji można interpretować, że chodziło im o uczestników Gen Z z drugiego sezonu. A wy co sądzicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzu.